Cierpliwość w Warszawie się skończyła. Ilya Shkurin odchodzi. 26-letni Białorusin, były gracz Rakowa Częstochowa, Stali Mielec i Legii Warszawa odchodzi do GKS-u Katowice za 400 tysięcy euro. Proszę zapamiętać, 400 tysięcy euro, gdyż 8 miesięcy wcześniej przyszedł do Legii za ponad 1,5 miliona euro. Tak, 1,5 miliona euro. Niektórzy mówili, że będzie niewypałem, a niektórzy mówili, że będzie drugim Pekhartem. Drugim Pekhartem nie został. Patrzmy sobie na statystyki, które są nie najlepsze. W 25 spotkaniach, łącznie w Pucharze Polski, w Pucharach i w Ekstraklasie zdobył tylko 5 goli i 2 asysty. Zaznaczmy, że Shkurin jest napastnikiem. Do tego w PKO BP Ekstraklasie Shkurin w 16 spotkaniach zdobył tylko 2 bramki i tylko 2 asysty. Do porównania, porównamy sobie sezon 23-24, gdy Ilya Shkurin grał jeszcze w Stali Mielec, to wtedy w 33 spotkaniach zdobył 16 goli i 5 asyst. Wtedy bił się o króla strzelców z Erikiem Exposito. Widać, jaki downgrade zaliczył Ilya Shkurin przez te ostatnie dwa sezony. Legia z kolejnym niewypałem transferowym, choć jednak myślę, że Legia i tak wynagrodziła sobie to Kacperem Urbańskim, czy też Kamilem Piątkowskim. W GKS-ie Katowice będzie miał rywalizację z Maciejem Rosołkiem, czyli też byłym graczem Legii Warszawa, a wcześniej przyszedł do GKS-u z Piasta Gliwice. Co ty myślicie, gdyż GKS Katowice zagra już ten piątek z Lechią Gdańsk i jak myślicie, czy już Ilya Shkurin znajdzie się w tej 11 GKS-u w piątek, czy jednak nie? Co ty myślicie o tym transferze? Dajcie znać w komentarzu i zaobserwujcie ten profil.